Jeden...
A, udało im się, ty!
Jo pierdyle, jakie taktiki, ty! <laughs> Ja myślałem, że on spadł.
Jakie majstry! Jakie to na początku zrobili, to kurwa. Klipuj to, klipuj to.
Ale, ale ja jestem nie doje...
A?
Z tamtej.
Drugi raz im się udało.
Kurwa, idziemy. Uciekamy stąd.
<laughs> Jakie jumpy w ogóle.
Kurwa, jest na A. Dam się.
Przy rampie.
Tyle tych kurwa fleszy pedały
No.
Jest tam na rampie.
rzucają.
Kurwa, jest jeszcze od tego, dobrze.
Dobra, ja tam idę.
Podsadzicie tutaj?
Mit chyba czysty.
A daj.
Nikt nie wychodzi.
Na T-spawnie są. Znowu ten przeskok swój robią. O!
Na B?
Nic tu nie ma, pusto.
No!
Kurwa.
<laughs> No nie, no kurwa, no nie.
A dobra, to ja idę patrzeć A. Idę patrzeć.
Są B, są B bomby.
Za późno tu jestem. Mam nadzieję, że to nie jest za...
Znowu midem coś próbuję.
Yeah! Kurwa, jeden A.
Eee, zrobili ja z tego, ale, ale im
No.
jeden A, jeden A, jeden A.
zajebałem. Udało mi się przeskoczyć przez rury. Ale no.
Eko chyba mają.
Uważaj na ty, na ty, bo tam będzie po prawo. Dobra. Już nie ma. Nieważne, poszedł sobie stąd.
Dobra. Jeden powinien być jeszcze obity. Dobra.
To znaczy P L?
O, ryżyk.
Cześć.
Cześć.
Jest ten prawdziwy?
Tak.